Siema, elo, elo, 320, tutaj Walorencja Elokwencja. Dzisiaj gramy Trip to Vinelands. Jest to taka gra, nie wiem jaka, teraz się przekonam. Dobra. O kurde. Nie! A, dobra, padłem. Dobra. Właśnie zobaczymy, jak jest w winiarni. Bo winiarni to... Mniej więcej to wygląda winiarnia. Kuźwa. Co ja mam tu robić? O cholera. Dobra, pa, ogarniam już to. Ja pierdzielę. Uuu, uuu. Ta gra jest popieprzona. Czy ja na początek się wróciłem? Idę na dół. Ja pierdzielę. O cholera. To jest zbyt niebezpiecznie w tej winiarni. Winnicy. Out. 11%. Co to jest 11%? A to ja mam numerki w lewym górnym, dobra. To idę w górę. No to ich się nie da iść w górę. <laughs> Kurde. No nie. Zarąbista gra. Dobra, dobra, okej, okej. To chyba nie trzeba iść w górę, tylko trzeba po prostu iść dalej. Chyba o to chodzi. Bo tu mam 5. 6. No to chyba tak. Trzeba po prostu iść dalej, przed siebie. Dobra. Wywalone na robotę. O kurde. Nie, to jest trudno już. Nie wiedziałem, że te winnice są takie niebezpieczne. Ja daleko jestem.
Moje! O cholera. A ja tą grę mam tak rozpykaną już, widzę. Co? O kurde. Jestem w pułapce. Chyba? Ty, ale daleko jestem, co jest? To jest... 33. Co się zdobywa? Poziomy 33, 66, 99. Dobra, nie gram już. To na tyle. Elo, elo, elo.